Witam Państwa ponownie. Moim gościem jest Bartłomiej Engelbrecht, prezes Fundacji My Dla Was, ale również członek wielu rad społecznych, między innymi Pomorskiej Rady Organizacji Pozarządowych.
Witam serdecznie.
Bartku, słuchaj, mam do Ciebie pytanie. Jak Ty byś kwestię tych rad podsumował? Jakie plusy dostrzegasz, chociaż jeden proszę, i jakie minusy w nich? Może co powinno się zmienić, żeby one, no wiesz, zaskoczyły i złapały jakiś nowy wiatr w żagle?
Uważam, że co do zasady rady są bardzo dobrym i potrzebnym ciałem. Potrzebnym, aczkolwiek niedoskonałym. W momencie, w którym rada działa, ale działa skutecznie, ma możliwość realnego wpływu, natomiast ten realny wpływ jest przede wszystkim uzależniony od tej drugiej strony. Przepisy są tak skonstruowane, że rzeczywiście rady są ciałem opiniodawczym. Ta opiniodawczość powoduje to, że nie zawsze mają jakąkolwiek moc, jakąkolwiek sprawczość. Uważam, że rady powinny mieć sprawczość. Powinny mieć sprawczość i powinny być trochę tak naprawdę takim organem też kontrolującym bardzo często, ponieważ mamy program współpracy z organizacjami pozarządowymi, który to uchwala każdy samorząd. Natomiast rolą rady w tym momencie jest opinia. Natomiast ta opinia jest albo brana pod uwagę, albo nie jest brana pod uwagę. To jest ten moment, w którym uważam, że rzeczywiście rada powinna być bardziej ciałem, które zatwierdza ten program wręcz, aniżeli tylko go opiniuje.
Czyli daje glejt jakby do tego, a ona powinna też inicjować w większym stopniu to, co tam jest i mówić nie, na takie rzeczy się nie zgadzamy, na takie się zgadzamy i tam powinno być zatwierdzenie, okej.
Daje glejt. Tak. To powinno być w mojej ocenie bardziej takie już kolegialne podjęcie decyzji niż jednostronne, tak? Okej, mamy z jednej strony kasę, która jest w programie współpracy, z drugiej strony mamy tę część merytoryczną i jeżeli mówimy o kasie, no to musi się kasa zgadzać w budżecie samorządu. To jest oczywista oczywistość, tak? Natomiast jest cała masa rzeczy, które są bardziej merytoryczne, na które rada mogłaby mieć dużo większy wpływ niż tylko opinia. A tak samo kluczem, myślę, jest to, żeby zacząć trochę edukować członków rad. Członkowie rad są tak naprawdę osobami z NGO-sów i o to w tym wszystkim chodzi. Natomiast nie są to bardzo często osoby, które są merytorycznie na tyle już doświadczone, czy też przygotowane do tego, żeby móc tak naprawdę tę rolę trochę pełnić.
Przygotowane.
Mam bardzo często takie poczucie, że jakby radnym organizacji pozarządowych, rad działalności pożytku publicznego brakuje trochę wiedzy, brakuje takiego warsztatu też. Myślę, że fajnie byłoby pomyśleć nad tym, żeby rzeczywiście ta rada miała większą sprawczość, ale też taką moc generalnie podejmowania decyzji, tak? Żeby wesprzeć te osoby w tych działaniach, żeby te osoby też widziały, no trochę jaki ma wpływ. Ja byłem w kilku radach działalności pożytku publicznego, w Radzie Organizacji Pozarządowych, a zupełnie na różnych szczeblach, od samorządu wojewódzkiego, po samorząd gminny, powiatowy, po miasto powiatowe, tak, Gdynię. I rzeczywiście ja widzę różnicę. Widzę różnicę, bo to jest ta różnica, gdzie mamy samorząd. Samorząd bardziej, jak ja to mówię, oświecony i mniej oświecony. I to daje bardzo dużo. To daje bardzo dużo, czyli do tańca trzeba dwojga. Natomiast też osadzenie tych osób, które mają być członkiem rady, myślę, jest najistotniejsze w tym wszystkim. Żebyśmy rzeczywiście mieli możliwość, żeby tym osobom dać na początek coś. Dać na początek też trochę takiego backgroundu, który pozwoli im dalej działać, ale też wesprze ich w osadzeniu w tym systemie, w tym, jak to powinno działać, jaka jest ich rola w ogóle. Bo bardzo często w mojej ocenie ludzie nie wiedzą, po co to jest tak naprawdę.
Czyli taka trochę też pamięć instytucjonalna tych ciał, nie?
Tak, tak.
Mhm.
No, przychodzą nowi radni miasta, powiatu czy gminy, tak? Są to osoby najczęściej bardzo często nowe, świeże, które też nie mają obycia i muszą się tego nauczyć. Natomiast rolą Rady Miasta, Gminy, Powiatu jest bardzo kluczowa, tak? Bez niej nie można nic zrobić. Natomiast w Radzie Działalności, no, mamy tą opinię. I to jest, myślę, taki...
Czyli tą stronę decyzyjności docelowo powinny rady zmierzać i wtedy miałyby też ważniejszą funkcję, ale jednocześnie trzeba zadbać o tą otoczkę, jakby też historię działania i odpowiednie przygotowanie osób, które w tych radach zasiadają, które w tych radach działają.
Bo też myślę, większość z nas w społeczeństwie wie, po co jest Rada Gminy.
Mhm.
Ale po co jest Rada Działalności Pożytku? Jaka jest jej rola?
Fajnie by było się przejść i zapytać ludzi na ulicy, czy w ogóle znają takie ciała, nie?
Tak, to jest trochę rola też edukacyjna. Po co jest ta Rada Działalności? Po co ona w ogóle funkcjonuje? Po co nam ona? Co ona wniesie, że ja w niej będę? Jaki ja mam wpływ? To jest też powiązane tak naprawdę z wiedzą NGO-sów generalnie na temat sposobu funkcjonowania systemu. Bo bardzo często po prostu nie zdają sobie z tego sprawy, że program to nie jest tylko sztuka dla sztuki. Tylko to jest istotny dokument, który wpływa na to, jak są realizowane zadania publiczne, jak jest realizowana współpraca samorządu z organizacjami pozarządowymi.
I ta konstytucja współpracy, nie?
Tak, tak. I myślę, że to jest ważne, żeby edukację zapewnić. Od paru lat, jak jestem w radach, a jest to już przeszło 6 lat, To widzę tą różnicę, ale widzę też przede wszystkim brak edukacji. Brak edukacji, jaka jest rola rady, po co ona istnieje i dlaczego warto, jaki to w ogóle ma sens.
Czyli zainwestujmy w edukację.
Tak.
Bardzo Ci dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, inwestujmy w edukację, a za chwilę kolejne spotkanie.